Witajcie! 2 kwietnia z okazji urodzin Hansa Christiana Andersena obchodzony jest Międzynarodowy Dzień Książki dla Dzieci. Z tej okazji chciałabym Was zabrać w podróż do krainy literatury dziecięcej. Ja nazywam się Gosia i zapraszam na przygodę do świata książek dla dzieci. Większość rodziców wie i rozumie, jak ważne jest czytanie dzieciom, co to daje, że uwrażliwia, że rozwija, że należy czytać dziecku 20 minut dziennie i tak dalej, ale kiedy zacząć przygodę z książką? Co czytać małemu smykowi albo co robić, gdy dziecko nie chce czytać? To już nie jest takie oczywiste. A więc zaczynamy. Kiedy zacząć przygodę z książką? Najlepiej od razu. Mniej więcej około 5. miesiąca dziecko w brzuchu zaczyna odbierać bodźce słuchowe. Jest to doskonały moment, żeby rozpocząć wspólne czytanie. Maluszek może do woli słuchać głosu mamy, dlatego warto zachęcić również tatusiów do wspólnego czytania. Pomoże to zbudować więź, a nie wymaga wielkiego wysiłku, ponieważ mały czytelnik nie jest wymagający. Wysłucha zarówno bajki, jak i fragmentu ulubionej powieści taty. Nikt nie jest za mały na książki. Nawet z noworodkiem możemy czytać książeczki, na przykład kontrastowe. Chociaż czytać to trochę za dużo powiedziane, ponieważ są to po prostu obrazki kontrastowe dostosowane do słabego wzroku noworodka, które z pewnością go zainteresują, a nam pomogą wprowadzić rytuał wspólnego czytania, ponieważ mają formę książeczki. Najmłodsze dzieci chętnie słuchają wierszowanych bajek o wyrazistym rytmie i powtarzalnym schemacie z niewielką ilością tekstu. Dlatego warto sięgnąć po klasykę. Tutaj poleciłabym raczej wydania z małą ilością tekstu na stronę, jak na przykład Kurcze Blade Wandy Chotomskiej z wydawnictwa Baba Ryba. Jest to wersja polska i angielska. Możemy ją przeczytać dziecku i po polsku, i po angielsku. Jest to dobre rozwiązanie, jeśli nie chcemy, żeby strona obróciła się w połowie czytanego tekstu. Dobrą propozycją dla maluszków są książki wspierające rozwój mowy, takie jak seria Jano i Wito czy Pucio. Jano i Wito to seria wydawnictwa Mamania. Opowiada o dwóch braciach, z którymi spotykamy się w domu, na wakacjach, w mieście. Książeczki zawierają powtarzalny schemat tekstu, który przewija się przez wszystkie strony. Tu mamy na przykład Ale gdzie są okulary? Ponieważ bohaterowie szukają przez całą książkę okularów. Poza tym książka zawiera teksty, wyrazy dźwiękonaśladowcze, które pomogą w nauce wymowy najmłodszym dzieciom. Dla starszych dzieci dobrą propozycją są książeczki pomagające w wymowie trudnych literek. Jest to książka do wspólnego czytania, ponieważ w tekście ukryte są obrazki, dlatego nawet dziecko, które nie potrafi czytać, może z nami przeczytać książeczkę.
Podobną propozycją jest seria o Puciu i jego przesympatycznej rodzinie. W tym przypadku mamy ćwiczenia z mówienia na różnym poziomie. Dźwięki, słowa lub całe zwroty. Kolejne części zawierają również fragmenty aktywizujące czytelnika. Dla wspierania rozwoju mowy najmłodszych czytelników wydawnictwo Nasza Księgarnia wydało również grę, dzięki której możemy ćwiczyć z maluchami już od pierwszego roku życia. Gdy dziecko zaczyna łapać i dotykać, można włączyć również książki zabawki, bo wspólne czytanie książek to świetna zabawa. Wydawnictwa Wilga i Aksjomat wydały książeczki sensoryczne, które pomogą naszym dzieciom w stymulowaniu ich zmysłów. Poza tym znajdziemy wiele książeczek z ruchomymi elementami. Na przykład wydaje mi się, że widziałem pingwina bądź krokodyla. Kolejną propozycją jest Śpij króliczku i Nie płacz króliczku wydawnictwa Dwie Siostry. Są to książeczki interaktywne, które wymagają od czytelnika, ażeby coś zrobił. Pogłaskał króliczka, ubrał króliczka i tak dalej. Ostatnią propozycją są książeczki z ruchomymi obrazkami, na przykład Zabawy Muminków wydawnictwa Harper Kids. Podczas gdy rodzic czyta historię, dziecko może paluszkiem obracać obrazki, żeby zobaczyć, co tam jest ukryte. Już wiecie, co czytać z maluszkami. Jeśli chcecie dowiedzieć się, co zaproponować dzieciom w wieku przedszkolnym lub jak poradzić sobie z problemem nieczytania, zapraszam na kolejną część przygód w krainie literatury dla dzieci. Do zobaczenia!